Witam serdecznie. Byłem w sklepie, kupiłem sobie dwa napoje lecznicze i zmierzamy do tego bossa, który nas przedtem pokonał. Ten nasz... O, jeszcze mnie zatruła, no. Więc żeby tego nie... A, tutaj na dole jest safe. Żeby nie chodzić zatrutym, żeby pójść do bossa pełnym sił, skorzystamy tu na dole z save'u. Siadamy. Może nagrajmy to nawet, bo ostatnie nagranie miałem dość daleko, znaczy daleko, tam przy sklepie, gdzie jest Dominik. Już z jakichś tam filmów będziecie się orientować. Wow, ja mam takie ciosy? Mój rycerz ma takie ciosy? Tak, tędy się idzie do bossa. Więc spróbujmy go wziąć, pokonać. Czy nam się tym razem uda? Czy on jest tak niepokonany, że go nie pokonamy? Nie wiem, czy on jest silny, mocny, ale jak
What next time?
to już widzieliśmy. Trzeba tylko przeskakiwać. O.
Arise myself and my shadow!
Jak on wykonuje atak. Właśnie. A co mój rycerz robi? Popatrzcie. Wow, wow, to był cios. Dobry, dobry. Gratuluję ciosu. Już?
Forgive me, Gebel.
Gebel. Także tego... Nie jest to taki wymagające
Is it over?
We did what we came here to do.
jak Dark Souls.
We stopped.
But the castle is still there.
Yes, but Dominique and the church can.
You think so? I have a bad feeling about all of this.
What would you have us do?
Perhaps.
Uuu. Co tu się porobiło, panie dziejku? Ale spoko. Czemu? Oj, się zdziwiłem teraz. Może to było jakieś pierwsze zakończenie?
Game mode. Co tu się stało? Muszę to jeszcze raz przeczytać. Może nie miałem się z nim bić? No dobra, spróbujmy. Jak ja tutaj wyglądam teraz? Mam co mam, więc dobra. No. Jaka wróżka, no. Dobra. Raczej muszę się z nim bić. Ciekawe, taki pewny. O, tu pokonałem bossa, o, no. Nie jest taki trudny. No dawaj, Gebel. Jabel. Jabel. Czemu tak jest? Bo to jest... No dobra, no i tutaj już pogadaliśmy, nie? Thank you i tak dalej. I teraz się za... Może tutaj coś przeklikałem za szybko.
Is it over?
We did what we came here to do.
But the castle is still...
Yes, but Dominique...
You think so?
What would you have us do? It's out of our...
Perhaps.
Ciekawe. Ciekawe, game over. Może nie mam jakiegoś klucza? To raczej nie było koniec gry. Nie był to koniec gry.
Ciekawostka, no. Dobra, czy mogę iść na mapie gdzieś? Mogę iść do góry, mogę iść tu, ale czy to oznacza? Tutaj jest milioner, to trzeba klucz do niego mieć. Tutaj byłem. Tutaj wchodzimy tylko do tego Gebla. Nie, to nie wchodzę, bo to będzie wszystko to samo, więc po prostu gdzie mogę jeszcze iść? Coś tu ewidentnie źle. Źle uczyniłem. Schodzimy na dół. I pójdziemy tu w bok. Tutaj na dół i tu na dół. Tajemnicza tajemniczość. O co chodzi? Muszę poczytać. O! Pan miecz. Który ma... No nie, no tu byłem. Tu nie mogłem nigdzie przejść, bo tutaj było... Aha, ja przecież nie użyłem moich mocy. A, bo tu nie mogę użyć swoich mocy chyba. Super. Oj, coś tu nie pasi, coś tu nie pasi. Jestem tu i mogę iść jeszcze tu na górę. Czy tu jest skrzynka? Nie, muszę wyjść tędy.
Wyjść tędy, tu do góry.
Arise, myself and my shadow!
Osa. No dość dużo zabiera. Ale... O, to jest potrzebne do ulepszenia mojej... I tu jest jeszcze skrzynia. Tu na górze, ale... Prawie zginąłem. Pięknie. Tu jest skrzynia. Jakieś podwójne skoki trzeba mieć. Znowu prawie zginąłem. No nic, biorę. Więcej życia. I tutaj mamy oto możliwość pójścia tutaj. To już przesuwaliśmy. Dobra, nagrywam tu. W tym odcinku pokonaliśmy bossa. Ale o co tu chodzi? Trzeba to sprawdzić. Do zobaczenia.